Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści odrośl z jego korzeni i spocznie na niej duch pański, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni pańskiej. Upodoba sobie w bojaźni pańskiej, nie będzie spo- sądził z pozorów, ani wyrokował według pogłosek. Raczej rozsądzi biednych sprawiedliwie i pokornym w kraju wyda słuszny wyrok. Tak zaczyna się dziś pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza i początek dzisiejszej Ewangelii. Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Tak jak wspominałem wczoraj, szukamy proroctwa, które mówi nam o Jezusie, o Jego przyjściu i szukamy w Ewangelii, którą daje Kościół na ten dzień, odpowiedzi na to proroctwo, jak to proroctwo się wypełnia. I dziś widzimy, słyszymy słowa: wyrośnie różdżka z pnia Jessego i wypuści odrośl z jego korzeni. Cóż to za różdżka z pnia Jessego? Jesse to ojciec Dawida, a słyszymy w proroctwach, że Mesjasz, Zbawiciel będzie z domu i rodu Dawida. Czyli właśnie z tego korzenia, z tego pnia Jessego wychodzi nowe życie, nowa odrośl. I po czym można będzie poznać? Spocznie na niej duch pański, duch mądrości, rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni pańskiej. Duch pański. I słyszymy w Ewangelii, że Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: wysłałem Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi. Rozradował się w Duchu Świętym. Jak to jest? I widzimy dalej, że Jezus później mówi: wysłałem Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Widzimy, że Jezus, napełniony Duchem Świętym, patrzy inaczej. I tak jak w pierwszym czytaniu dalej czytamy, nie będzie sądził z pozorów, ani wyrokował według pogłosek, raczej rozsądzi biednych sprawiedliwie i pokornym w kraju wyda słuszny wyrok. Czyli nie z pozorów, on ma ten duchowy, on ma to duchowe spojrzenie. On widzi serce, on widzi nie według pozorów, on nie widzi tylko tak, jak widzą ludzie, on widzi serce, duchowe spojrzenie. I też w Ewangelii słyszymy: zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi i objawiłeś się prostaczkom. Jezus widzi dobre serce prostaczków, tych ludzi najmniejszych, tych ostatnich, a nie patrzy tylko na ludzi tak, jak patrz, patrzymy my najczęściej. Ten jest bogaty, ten jest sławny, ten jest znany, ten ma władzę.
Ten jest inteligentny, mądry, uczony i widzimy w takich kategoriach ludzkich. Nie, Jezus, dla Jezusa to nie ma znaczenia. Jezus patrzy głębiej, Jezus patrzy na serce człowieka, nawet ci prostaczkowie, którzy są tak blisko Boga, którzy mają tyle dobra w sobie, takie mają dobre serce, mają tyle wiary, tyle Pana Boga w sercu. Jezus tak patrzy na człowieka. I może trzeba nam też uczyć się tego dziś, odpowiadając na to słowo, żeby też być napełnionym Duchem Świętym. Prosić też o takie duchowe spojrzenie na ludzi i na siebie też, żebyśmy widzieli ludzi w takich kategoriach, to jest dobry człowiek. Ile, ile on ma dobra w sobie, jakie on ma dobre serce, jak on jest napełniony Duchem Świętym, jaki, jaką on ma wiarę, jako, jaki on jest głęboki. Widzieć to, czego tak normalnie nie widzimy, żeby tak patrzeć na ludzi, których będziemy spotykać, o których będziemy rozmawiać, których będziemy widzieć, żeby nie patrzeć, ten jest bogaty, ten jest sławny, ten jest, ten ma władzę, ale patrzeć, ten ma dobre serce, ten ma dobre serce. Ale też tak na siebie spojrzeć, żebyśmy widzieli też nie tylko siebie w takich kategoriach, o coś mi się nie udało, tutaj co, co, mam jakiś problem, tu mi jest ciężko, ale zobaczyć to dobre serce w sobie, ile Pan Bóg włożył w nas dobra, jakie my mamy dobre serce, jaką mamy głęboką wiarę, jakie my ma, ile dobra jest w nas, żeby to dobro, które jest tak często głęboko ukryte i często sami my go nie widzimy, nie znajdujemy, żebyśmy się przyjrzeli, zobaczyli, ile tego Ducha Świętego jest w nas. Jeszcze te piękne słowa, które dzisiaj dalej są w drugiej części dzisiejszego pierwszego czytania. Wtedy, czyli wtedy, kiedy przyjdzie ów Zbawiciel, odrośl Jessego. Wtedy wilk zamieszka wraz z barankiem, pantera z koźlęciem razem leżeć będą, ciele i lew paść się będą pospołu i mały chłopiec będzie je poganiał. Krowa i niedźwiedzica przestawać będą z sobą przyjaźnie, młode ich razem będą legały. Lew też jak wół będzie jadał słomę, niemowlę igrać będzie na gnieździe kobry, dziecko włoży swą rękę do kryjówki żmii, zła czynić nie będą, ani działać na zgubę na całej świętej mej górze. Zła czynić nie będą, ani działać na zgubę. Co my tu widzimy? Że przyjście Jezusa zmienia ten świat. Zmienia ten świat w takim kierunku, że w tym świecie nie ma agresji. Nie ma agresji. Spokojnie wszyscy mogą się być razem. Nikt się nikogo nie boi, nikt przed kim, przed nikim nie ucieka. Te dobre serca są we wszystkich. Nie będą czynić zła ani działać na zgubę. Czy jest to możliwe, żeby był taki świat? Widzimy, ile w tym świecie I tej agresji, ile tego zła, gdzie człowiek przeciw człowiekowi występuje, gdzie wszystko jest jakby zbudowane na agresji, na tym złu. Czy to jest w ogóle możliwe? Tak jak patrzyliśmy z wiarą na gałęzie drzewa zimą i próbowaliśmy zobaczyć życie, zobaczyć pąki, tak jak patrzyliśmy na człowieka, także i niewierzącego człowieka zamkniętego na Pana Boga, czy nawet prześladującego Kościół. I widzieliśmy w nim człowieka pełnego wiary, modlącego się razem z nami. Tak i dziś spójrzmy na ten świat oczami wiary, oczami nadziei, dużo głębiej. Spróbujmy wyobrazić sobie ten świat bez agresji, świat pełen miłości. Ale też i sami spróbujmy spojrzeć na siebie, czy nie ma w nas tej agresji. Niedawno mieliśmy takie spotkanie, spotkanie małżeństw i na to spotkanie zaprosiliśmy taką panią, doświadczoną panią psycholog, która powiedziała o badaniach pewnego człowieka uczonego, który zajmował się agresją. I później ktoś mówi, czemu ty ciągle piszesz o agresji, napisz o miłości. On napisał o miłości. I później zaskakujące były jego wyniki tych badań, jego myśli, które sam dostrzegł dopiero potem. Mówi, ludziom teraz dużo łatwiej jest wyrazić agresję niż wyrazić miłość. Dużo częściej człowiek i łatwiej, prościej mu wyrazić i wyrażają ludzie agresję niż miłość. Niesamowite wnioski, niesamowite myśli, czemu jest tak. I musimy spojrzeć na siebie, czy i w nas tak nie ma, że częściej wyrażamy jakąś agresję niż miłość. Że tej agresji jest więcej, może nie agresja jakaś taka straszna, ale czasem jakieś podenerwowanie, jakieś przykre słowo, jakiś atak na drugiego człowieka, słowny chociażby, czy jakieś emocje, czy jakieś nerwy. Ile tego wszystkiego w nas jest. A czasem jak miłość, to się krępujemy, to się wstydzimy, to nie wiemy, jak to wyrazić. Święty Jan Bosko mówił kiedyś do swoich pomocników, do salezjanów, do wychowawców młodzieży. Mówił, że nie wystarczy tego, żebyście ich lubili, żebyście ich kochali, ale trzeba jeszcze im pokazać, żeby oni widzieli, że są kochani. Trzeba wyrazić tę miłość, bo często my kochamy ludzi, ale nie wiemy, jak wyrazić tę miłość. I oni więcej widzą i czują od nas jakiejś rzeczywiście agresji, nerwów, niż tej miłości. Trzeba im też pokazać albo powiedzieć, że ich kochamy. Czas Adwentu to czas przechodzenia od agresji do miłości. Czas budowania razem z Jezusem świata bez agresji. I na to niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Kagałymu, z Syberii. Z Panem Bogiem.